Witam wszystkich serdecznie. Obejrzymy sobie dzisiaj album, e, mój najnowszy, który powstał z kolekcji Day by Day od Mintay Papers. I na jego powstanie zużyłam trzy czwarte małego bloczka piętnaście na piętnaście, e, jeden cały bloczek e, papierów trzydzieści na trzydzieści e, i do tego dodatkowo około cztery pięć kart z różami dokupiłam. I wycięłam także jedne elementy, ale ich tutaj nie, nie umieszczałam, ponieważ ten album będą uzupełniać osoby, które go dostaną. I do tego używałam jeszcze do robienia kieszeni dziurkacza od E K Tools. Jak widzicie, na okładce mamy dwie warstwy podbite i mamy tekturkę wyembosowaną, rocznica ślubu. Tutaj mamy numer trzydzieści, kluczyk, także elementy z kolekcji i kwiatki z, z, Boże, z Action oraz papier lustrzany i narożniki. Album ma sześć kart. Jest zawiązywany na wstążeczkę vintage i z tyłu również mamy podbity papier na papierze lustrzanym. Album pomieści co najmniej sto zdjęć, myślę, że nawet sto dwadzieścia można tutaj upakować. I na pierwszej stronie na okładce mamy tutaj taką otwieraną kartę. Inspirowałam się trochę niektórymi stronami od AniaTworzy, między innymi ta. I tutaj mam miejsce na życzenia, a gdy to otworzymy, to tutaj mamy miejsce na matę. Możemy tutaj jeszcze coś potem dołożyć i belly band. Tutaj mamy ponownie miejsca na zdjęcia. I tutaj mamy małą kieszonkę. Wydaje mi się, że zdjęcie już tutaj nie wejdzie, ale na takiego taga, na zapiski myślę, że jak najbardziej.
I mamy tutaj drugą stronę, czyli tę naszą pierwszą główną już na karcie. I tutaj idea była taka, że właśnie mamy ten kluczyk, mamy dom, mamy drzwi do domu, gdzie wchodzimy do środka i w środku wchodzimy do salonu. I tutaj ponownie mamy karty z kolekcji, które są na papierze lustrzanym, do tego mata na zdjęcia. Oczywiście tych mat można tutaj troszkę więcej dołożyć. Mamy kieszeń, która jest z folii transparentnej, żeby nie zasłaniać tego pięknego wzoru. Do tego tutaj mamy miejsce na zdjęcie, także przyklejone kartą. I tutaj jest dalsza część salonu i tutaj mamy kieszeń. I tu także możemy wsadzić zdjęcia. Tutaj także zmieści nam się zdjęcie, jeśli chcemy. A tu myślę, że jest idealne miejsce na jakiś napis. I mam także napisy z kolekcji, ale ja ich nie naklejałam, żeby nie ograniczać osób, które to dostaną. One sobie już tutaj to same uzupełnią. Ale jak ktoś się uprze, no to te drzwi można oczywiście zakryć i też dać tutaj zdjęcie. I każda, każda strona jest od góry kieszenią. I tutaj mamy takie karty ze złotą łapką. I tu jest także miejsce na wklejenie zdjęć. Na drugiej stronie e, mamy maty i te maty otwierają się na boki. I tutaj mamy różyczki. I tutaj mamy gładkie tło, także na przyklejenie zdjęć. I zamykamy sobie góra, dół, lewą stronę. I na tej karcie mamy magnes, który trzyma wszystko. Następnie mamy piękne schody, które otwieramy. I tutaj także mamy matę, mamy kartę na zapiski. Te karty są takie fajne, że z drugiej strony także możemy coś tutaj tak zapisać jak w notesie. I tutaj jest miejsce na zdjęcia. I zobaczcie, że wzór, który jest przy drzwiach, bardzo ładnie łączy się z tym wzorem w taki łuk, który jest tutaj na schodach.
I także zamykamy na magnes. Kolejna strona jest to już kieszeń. Prosta, pojedyncza kieszeń. E, tutaj mamy ponownie matę i kartę. I tutaj dałam, już mi pasował ten napis dzień za dniem, dałam w tym miejscu. Teraz myślę, że mogłam go trochę podkleić na czarno, ale tak też jest ładnie. I mamy złotą e, koronkę w złotym papierze lustrzanym, od, zrobioną dziurkaczem. I ja tutaj wkładam jedną matę, ale oczywiście można jeszcze drugą matę wsadzić, będzie więcej zdjęć. I ta strona jest bardzo ciekawa. Tutaj mamy kartę, która jest magnesem, który trzyma nam całość. I otwieramy sobie. Mamy miejsce na zdjęcia, tu także mamy miejsce na zdjęcia. Zamykamy i otwieramy do góry. I tutaj ponownie jest miejsce na zdjęcia. A pod spodem mamy kieszeń. I tak jak tam był dół drzwi, tak tutaj mamy wykorzystaną górę papieru z drzwiami. I ponownie mamy kieszeń z folii przezroczystej, żeby tutaj nie zasłaniać. I ponownie mamy karty, czyli co można robić w domu, albo poczytać książkę przy kawie, albo posiedzieć przy komputerze. Zamykamy i przytrzymujemy magnesem. Tutaj jest kolejna strona i tutaj mamy, otwieramy klapkę, mamy dwa miejsca na zdjęcia, zamykamy i podnosimy całość. I tu myślę jakieś idealne miejsce też na napisy. Tutaj mamy fragment też papieru z wieszakiem. I tutaj mamy kieszeń, też myślę fajne miejsce na napis. I w kieszeni ponownie mamy tutaj dwie maty. I tym razem mamy czarną koronkę na wykończeniu kieszeni. Starałam się, żeby w każdej kieszeni ta koronka inaczej to wykończenie wyglądało. I tutaj także mamy dwie maty, e, przepraszam, karty. Całość zamykamy Tutaj mamy ponownie belly band i matę na zdjęcia. To także są strony inspirowane tutorialami od AniaTworzy Scrapbooking. I tutaj mamy tą klapkę, tu także zmieścimy zdjęcie. I tutaj mamy ponownie salon. Otwieramy salon. I tutaj kryje nam się taka harmonijka. Tutaj dałam ten wzór z mniejszego bloczka z kartami. Można go zostawić, można, można dać jakieś zdjęcie na to. Tu także są miejsca na zdjęcia. I tutaj jest boczna kieszonka z matą i kartą. Także miejsce na zapiski. I tu jak zamkniemy, to też trochę te wzory się łączą. Ja na razie wsuwam karty. I tu ponownie jest magnes. Na tej stronie ponownie kieszenie. Mamy trzy kieszenie. Pierwsza głęboka kieszeń, która jest złota. I tutaj włożyłam dwie maty, dwie książeczki. I został mi papier ucięty pod kartę, więc można sobie którąś kartę samemu jeszcze przykleić. Też go tutaj dokładam. Druga kieszeń jest mniejsza, wypełniona różami. Jak widzicie, jest tej wielkości. I ta najmniejsza kieszonka ponownie z czarnym paskiem, ale tym razem na złotym podbiciu, na złotym tle. I tutaj mamy dwie karty włożone. Kolejna strona jest to wodospad dynamiczny e, z łączonymi wzorami. E, otwieramy go w ten sposób, w dół. I tutaj mamy ciemne różyczki. Możemy tutaj dać jakieś zdjęcie dodatkowe. I teraz pociągamy za to do siebie. I karty nam ładnie pokazują zdjęcia, które tu będą. I następnie pchamy, żeby to zamknąć. I tutaj na wykończenie dałam po pasku z różnych wzorów.
Na kolejnej stronie mamy ponownie miejsce na matę, która trzyma nam kartę. Oczywiście wszędzie możemy dawać napisy, gdzie chcemy i tą stronę tutaj mamy trzymadełko. Otwieramy sobie w dół i tutaj e, chyba z warsztatów mój pierwszy album strona, e, która się otwiera w taką stojącą harmonijkę. I tu po bokach można coś jeszcze dokleić. Kolejna strona też chyba z warsztatów mój pierwszy album. E, tutaj otwieramy. Jest to strona sztalugowa. Możemy ją sobie postawić w ten sposób i oprzeć o kieszeń, która jest tutaj pod spodem. A gdy otworzymy całość, to tu również albo jakieś małe zdjęcie, albo na napis miejsce. I tutaj mamy kieszeń, możemy też na niej dać jakiś napis. I w kieszeni mamy matę i mamy dwie karty. I na magnes zamykany. Ostatnia strona, także z warsztatu mój pierwszy album. Otwieramy tutaj, mamy dwa miejsca, a gdy pociągniemy, pojawiają się kolejne. Powstaje taka harmonijka i myślę, taki element pop-up bardzo fajnie urozmaica album. A na koniec na okładce mamy podnoszoną matę i pod spodem mamy jeszcze jeden wzór z salonu i tutaj mata na zdjęcia i ostatnie dwie karty. Nie robiłam takich typowych tagów na zapiski. Myślę, że te karty będą tutaj idealne na takie rzeczy. I na końcu mamy gładkie różyczki, a te karty wsadzamy od góry. Tylko musimy uważać, żeby nam się nie zacięły. Album jest oklejony czarnym płótnem i od środka wykończony papierem.
Mam nadzieję, że Wam się podoba. Czekam na Wasze komentarze.